Czaty! Ja się wróciłem do sypialni, do poprzedniego poziomu The Joy of Creation, bo ja nie dam rady go przejść, no. 1000 razy próbowałem, ja se posiedzę w tej kołysce, w tym łóżeczku i ja będę robić w kółko odcinki z sypialni i salonu już nigdy nie przejdziemy, bo ja nie umiem, naprawdę. Okej, czaty, plan jest taki. Przechodzę ten poziom, cięcia są do momentu, w którym będę już na trzeciej, drugiej AM, wtedy wam wznawiam nagrywanie, aż w końcu to przejdę. Jakby jest godzina 14:23 w niedzielę, wy to oglądacie w poniedziałek, ja zaciskam rękawy, ubrałem okulary, żeby wyglądać na mądrzejszego, więc zobaczymy, co to będzie. Widzimy się o drugiej w nocy. Siema! Nikogo tu nie ma! Ja tylko chcę przeżyć. Proszę! O, cześć Freddy! Wpadłeś już z tą pizzą, bo tak prosiłem jakieś 426 podejść temu o tą pizzę. Czy już ją mogłeś przynieść? Wiecie co? Może Foxy? Masz pizzę? Może nie będę zaglądać. <laughs> O, chyba oboje przyszli z pizzą. Nie! Na pierwszej godzinie umarłem. No nie, no to będzie 5 lat trwać. Nie, generalnie dostałem tipa, że o 5 rano już Chica może mnie zabić, więc wypadałoby na nią się nie patrzeć, więc o 5 rano, nieważne co by się działo, nie patrzymy się na Chica, w międzyczasie to będą długie 3 godziny. Znowu umarłem, bo zamiast pójść za Foxy'ego, poszedłem na kanapę sprawdzić, za ile będzie Foxy. Jezu Chryste, Jezu Chryste. I Freddy otwiera naszą trzecią godzinę chyba. Jestem na drugim warknięciu, zresetowany, teraz jest trzecie, zresetowany Foxy, zresetowany Freddy. Chica już mi wyskakuje powoli, ona jest na trzecim warknięciu, więc jest chyba ogarnięte. Trzecia AM. Co mogę zrobić? Leciutko nie muszę powstrzymać Foxy'ego. Trzecie warknięcie, chowam się za Foxym. Trochę Freddy'ego możemy powstrzymać. Wydaje mi się, że będzie git. A, Gabor z tej strony, dobra, jest trzecie warknięcie, czwarte warknięcie. Gabor z tej strony, zostawcie łapkę w górę i suba, hejka, naklejka, okulary dla mądrości i mniej więcej od poprzedniego cięcia minęło pół godziny. Ale dobrze, dobra, on. Foxy. To troszeczkę na Foxiaka poczekamy, ale możemy sobie poczekać, możemy sobie pozwolić na to, żeby poczekać. Chyba ta odległość jest między nimi dobrze zachowana, miejmy nadzieję. Jak nie, to będzie speedrun, żeby szybciutko... Chyba jest git zachowana, jak nie, to będzie speedrun i właśnie zepsułem tak dobre podejście, bo już mniej więcej zrozumiałem, co trzeba tu zrobić, dobra.
Kurwa, serio? Ja pierdzielę. Za mała odległość, powinienem bardziej stopować Freddy'ego. Miałem troszeczkę czasu, powinienem bardziej stopować Freddy'ego, ale dobra, już mniej więcej rozumiem, na jakiej zasadzie to działa. To było póki co z tych wszystkich podejść było najdalsze, bo do trzeciej. Jedziemy dalej. Oh. Już mniej więcej ogarnąłem, że to musi być tak, że w tym przypadku jak ja najpierw zatrzymuję Freddy'ego, czyli musi być Foxy, potem Freddy, potem Bonnie i tak w kółko, ewentualnie Bonnie, Foxy, Freddy. W takim interwale. No zobaczymy, jak to będzie, mniej więcej ogarnąłem, że ten interwał musi być tak, że one nie są jeden przerwa, drugi przerwa, trzeci, tylko musi być jeden, drugi, trzeci przerwa. Wiecie, o co chodzi. Mam nadzieję, że kumacie. Czasami trzeba leciutko korygować te timery, ale chyba jest generalnie gituwa. Chyba rozumiem ten system najlepiej, jakbym mógł go rozumieć na ten moment. Trzeba jeszcze troszeczkę większą przerwę stworzyć między nimi, żebym mógł sobie, wiecie, jeden sobie na spokojnie wyjść, popatrzeć, dopiero wejść drugi. Potwierdzone info, Chica wyskakuje od godziny drugiej, a nie od godziny trzeciej, bo przed chwilą ją tutaj słyszałem po tej stronie, a musiałem tu iść po Foxy'ego. Trzecia godzina, mam na głowie Freddy'ego i Bonniego. Bonnie jest na trzecim ryku, Freddy jest praktycznie przed moimi drzwiami, no tak jest 3 metry, więc jeżeli usłyszę czwarty ryk, trzymam jeszcze z 3 sekundy. Okej, słyszeliście Chikę? Charakterystyczne warczenie. Jakoś tą będę musiał przetrwać. Czwarty ryk potrzebuję czwartego ryku. Jest czwarty ryk. Okej, miejmy nadzieję, że to się uda. Freddy. A później od razu Foxy. A później od razu Foxy. Freddy, dawaj, dawaj. Kurna, Foxy przyszedł. Boże, jak on zapierdziela już, no! Jak ty biegasz? Ile ty możesz biegać? Przestań tak biegać. Boże, jak źle zrobiłem. Nie wiem, czy jakbym nie powstrzymał Foxy'ego, czy mi się wyrobił. Jezu Chryste. Nie wytrzymię, czaty, nie wytrzymię, no. Okej, mam za chwilę Bonniego na kolejnym ryku. Przed chwilą był Freddy. Jeszcze jeden ryk i wchodzi Bonnie. Kurwa, FBI open up. Przepraszam za przekleństwo. Przestraszyłem się. Troszeczkę Foxy'ego trzeba spowolnić. Jeszcze jeden ryk. Dawajcie, jeszcze jeden ryk. Boniacza. Dobra, tak. Później Foxy, później Freddy. Oby się udało. Dawaj, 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 dawaj. Mam Foxy'ego już mam. No dawaj, wyłaź, wyłaź. Foxy? Oj, chyba coś czuję, że na styk chyba jest. Nie, nie jest na styk, miałem więcej rezerwy. Foxy i później Freddy. Co? Jak tak szybko? Jak tak szybko? Przecież ciebie tam nie było, przecież cię zatrzymywałem. Jak tak szybko? Gdzie ta rezerwa? Gdzie ta rezerwa? Nie było pieprzonych szans. No nie, no czaty, no. <laughs> Ja się tak łatwo nie poddam, lecimy next. I odchodzący Freddy otwiera kolejne podejście. Jest na trzecim ryku, o ile się nie mylę. Tak, jest na trzecim ryku. Foxy'ego przegnałem, Freddy'ego przegnałem. Trzeba zrobić troszeczkę większą przerwę pomiędzy Foxym a Freddym, dlatego zatrzymam obojgu troszkę. Za chwilę będzie jeszcze jeden ryk i mamy Bonniego za plecami. Ten Foxy coraz szybszy jest, to jest problem, że on się robi szybszy. To jest kolejna rzecz, którą trzeba wywalać, bo on jest szybszy. No dawaj, dawaj, dawaj. Jest ostatni ryk, dobra. Dobra, i od razu Foxy'ego patrzymy. Dobra, o kurde. No to chyba mamy dwójkę naraz. Tak, jest Ewka, koniec podejścia! A ci pupu, ebe, ebe, cześć Foxy, co słychać? Co słychać? Tęskniłem za tobą. Gdzie ja popełniłem błąd? Ja przysięgam, że cały czas się na tej trzeciej godzinie wywalam. Robię cięcie i idę czytać wasze komentarze, no przysięgam. O, w sumie uświadomiłem sobie, że nic tam innego nie wyczytam i nowych mechanik się nie dowiem, jak sobie z czymś radzić. Jedyny problem jest to zachowanie tych interwałów, żeby jakby była ta odległość pomiędzy Freddym a Foxym, a jeszcze Bonnim, bo już Chicą się nie przejmuję. To jest piękne, że moje drugie podejście do tego jest lepsze od mojego 10. podejścia. A, nie, może ja Foxy'ego powinienem przytrzymywać, nie mam pojęcia, to jest tak fatalne. Może ja faktycznie Foxy'ego, dobra, spróbujmy metodę na Foxy'ego, przytrzymujmy Foxy'ego, zróbmy, żeby Freddy pierwszy przychodził. Okej, wjeżdża Freddy pierwszy, bo tym razem stopowałem Foxy'ego. Wjeżdża Freddy, idziemy za Foxy'ego i zobaczymy, co tam dalej będzie. Dobra, metoda na stopowanie Freddy'ego jest błędna. Zabił mnie Bonnie, pierwszy raz miałem jumpscare Bonniego. Dobra, idziemy stopować Foxy'ego, no to mi lepiej wychodzi. Znaczy, idziemy stopować Freddy'ego, niech Foxy przychodzi pierwszy. Siema. Czyżbym się znowu wywalił, bo najpierw przyjdzie Freddy, a później Foxy? Chyba tak, chyba to się właśnie staje. A, Freddy mnie jeszcze zabił, nie, czaty. Powiem wam, że prawdopodobnie pokonał mnie ten poziom, wiecie? Prawdopodobnie mnie ten poziom pokonał i prawdopodobnie go nie przejdę. Jakby siedzę aktualnie, bo ja wiem, drugą godzinę przy komputerze, przechodząc te etapy, pokazując wam niektóre ciekawsze, niektóre gorsze, niektóre jak robię większe błędy, niektóre jak robię mniejsze błędy.
Ale pieprzony salon jest za mocny na mnie. No jak Boga kocham, te okulary gówno nie pomagają. Oczy mi się nie męczą, to racja, ale gówno pomagają na mądrość. Nie wiem, ja nie potrafię wyczuć, ja może nie wiem. Nie potrafię wyczuć tych momentów. Nie potrafię wyczuć, w którym momencie ja nie rozumiem tych, znaczy ja je rozumiem, ale może nie za bardzo mam w głowie te prędkości, jakie te animatroniki mają. Jest to ciężki poziom. I jak na początku myślałem, że był łatwy, nie wiem jak ja to zrobiłem, że na początku mi tak dobrze szło i ja na początku do 4 AM przetrwałem i dopiero Chica mnie dojechała, bo nie wiedziałem, że ona by była. Jak gdyby nie Chica, to bym normalnie to przeżył. Znaczy przynajmniej przeżyłbym Freddy'ego, ale nie wiem, czaty, nie wiem. Jest to tak dramatyczne. Może zrobię streama z tego i ze streama później sobie pobiorę fragment i jakoś to zmontuję, nie wiem. To jest dramat. Nie mam pojęcia, jak to przejść. Staram się zachować te interwały, ale w finalnym rozrachunku one się psują. Nie wiem, może poglądam jakiś gameplay, jakichś Elevenów, Disowskich, może jakichś amerykańskich youtuberów, ale to jest dramat, naprawdę. O Jezusie Chrystusie. Nie wiem, nie wiem. Ja na początku uważałem, że to był prosty poziom, przysięgam wam. W sensie wy mówiliście, że on jest ciężki, mieliście finalnie rację, ja myślałem, że on jest prostszy, przez to, że jakby myślałem, że on jest taki, że te interwały nie są aż tak czułe, że ja w pewnych momentach przeskakuję, zatrzymuję, szybciutko przeskakuję, zatrzymuję, byleby jakby zachować jakąś tam częstotliwość, a to może nie jest potrzebne, albo to może jest za dużo potrzebne. Nie wiem, to jest dramat, czat, naprawdę. Przykro mi się robi, jak w to gram, bo ja się generalnie rzadko poddaję jako człowiek. A to mnie pokonało chyba. Znaczy na pewno będę próbować, ale na tym odcinku już mnie pokonało. Przysięgam. Nie wiem, zrobię jeszcze jedno podejście. Zrobię jedno podejście z wami. Jak tu jest jakiś znawca The Joy of Creation, który jest mi w stanie poradzić, co mogę robić, a co robię źle. Zrobię jedno podejście z wami. Play. A, nie mogę wybrać memory, bo mi się gra zepsuła. Okej, spoko. Jest fajnie. Fajnie, dajcie mi ją zastartować. Jeszcze w ogóle Steam VR mi się włącza, jak włączam tą grę. Dobra, play, living room. Zrobię, błagam, jak jest tu jakiś znawca The Joy of Creation, albo człowiek, który realnie przeszedł ten poziom, zamknij łeb, nie obchodzi mnie to. To niech zobaczy moją rozgrywkę, ja się staram zagrać najlepiej jak mogę i niech zobaczy, gdzie ja robię błąd, bo nie wiem, będę opisywał wszystko, co robię. Na początku siadam na kanapie i stopuję Freddy'ego. Stopuję Freddy'ego do momentu takiego, gdy zauważę, że Foxy może sobie na spokojnie wejść, minie interwał, kiedy Foxy sobie wyjdzie i dopiero wtedy wchodzi Freddy.
No ale dobra, no to może więcej praktyki niż teorii. No zastopujemy Freddy'ego, no. Jakby jeszcze ten, później mam wrażenie, że ten Foxy przyspiesza jeszcze na końcu i... Nie wiem, a dramatyczne to jest, przysięgam. Smutno mi się robi, jak nie przechodzę tego. Zasypiam przed komputerem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze Chica to jest pół biedy, bo ta Chica realnie nie prowadzi jakichś większych szkód do mnie. Myślałem, że ona jest jakaś bardziej groźna, a tu faktycznie jest ten dźwięk, można ją uniknąć na spokojnie. Nie wiem, no spróbujmy, spróbujmy czaty, spróbujmy, let's go. Nie wiem, błagam. Za chwilę się stworzy ten interwał. Chyba już się w sumie stworzył. Tak mi się wydaje, tak chyba już się stworzył. Chyba już się stworzył. Dobra, dawaj, foksiasty. Dawaj, genialne pomysły. Genialnym pomysłem jest zgon na tym pokoju. Dobra, no i co? Pierwszy Foxy. Rozgląda się. Schowa się i idziemy tutaj. Za chwilę będzie Fredzioch. Nasz kochany Withered, Witchered, Cursed, Fired, Ignited. Nie wiem, kurna, Balloon Boy prędzej. No dawaj, no i za dużo do przerwy zrobiłem, ona nie jest tutaj taka duża potrzebna. Dobra. No i co? No i powtórka z rozrywki, tylko już musimy mieć pod uwagę to. Znaczy ten interwał jest już stworzony, więc to już na tych kamerach nie muszę siedzieć, tylko trzeba w głowie nasłuchiwać, kiedy Bonnie będzie dar ryja. To są cztery segmenty, w których on drze ryja. Nie pukajcie do mnie. Pierwsze darcie ryja, czy jeszcze trzy? Jest na pierwszym darciu ryja, dobra. Frediego troszeczkę zatrzymajmy, tak dla pewności, żeby mieć tą faktycznie większą może tolerkę na niego. Znaczy ta tolerka jest duża, tylko nie wiem, ja mam wrażenie, że te animatroniki mają taką jakiś dziwny skrypt na zatrzymywanie się w losowych miejscach, tak jak teraz na przykład Foxy. I to też zaburza tą synchronizację. No, drugi ryj. No i co? Foxy? Dawaj, Foxy. Foxy, później Freddy, później Bonnie. Do tego momentu mam faktycznie wszystko obcykane. I raczej przed tym momentem tylko umarłem wtedy, kiedy zacząłem stopować Foxy'ego zamiast Freddy'ego i po prostu zabił mnie Bonnie, którego nie usłyszałem, albo jakoś mi częstotliwość się zaburzyła. Dobra, dawaj, Fredziaszek. Trzeci ryk. Trzeci ryk, trzeci ryk, trzeci ryk. No jest na trzecim ryku, więc możemy sobie chwilkę popatrzeć na kamery. To nie jest problem. Trzeci ryk, trzeci ryk. No i ten interwał jest bardzo dobrze zrobiony. W tym miejscu uważam.
Czwarty ryk, dobra. No i co? No i chowamy się tutaj teraz. To nie jest ciężkie w myśleniu. Chowamy się tutaj, bo Bonnie. Możemy spojrzeć szybciutko na Foxy'ego. No, mamy jeszcze trochę czasu, zwiększmy ten interwał między nimi. To nie ma potrzeby, żeby one tak blisko siebie były. Na spokojnie możemy troszeczkę zwiększyć. Później jak będzie Bonnie, mam wrażenie, że on przychodzi troszeczkę częściej, to ten interwał się może zaburzyć. Dobra, chodź. Chodź, Foxiasty. Dawaj, lisiasty, mój kochany. Mozilla Firefoxie. Jezu, myślałem, Boże, za wcześnie wybiegłem. I teraz Fredzioch. No i tu widzicie, że gdybym nie zastopował Frediego, to prawdopodobnie wyskoczyłyby mnie w tym samym momencie i bym się mocno zdziwił. Więc ten interwał trzeba faktycznie mocno korygować. Nie było darcia ryja, więc Bonniego jeszcze tam nie ma za plecami. No i trzeba będzie ich poprawiać. Trzeba już tutaj ten interwał mocno zwiększyć. Nie pukaj do mnie, proszę. Tutaj jest creepy bardzo. Pierwszy ryk. Pierwsze darcie ryja, boniacza. Dobra, no to co? No to stopujemy Frediego, żeby zwiększyć... Okej, Chica po prawej, patrzymy się w lewo i wchodzimy. Bang. Dobra, no i co? No i stopujemy. To pierwsze darcie ryja było. Troszeczkę możemy sobie poczekać, niż podejdą. Drugie darcie ryja, no właśnie, żeby z Freddym mi tam czasu nie starczyło. Wiecie co, jeszcze troszeczkę go... W Chica po prawej. No wiecie co, ja już poczekam na Foxy'ego. Foxy, Freddy i Bonnie. Ewentualnie niech wyskoczy Foxy i sprawdzę Bonnie. Nie, no to będzie głupie. Niech wyskoczy Foxy. Albo może sprawdzę Freddy'ego, sprawdzę czy nie sprawdzę, sprawdzę czy nie sprawdzę, sprawdzę. Czwarty ryk? Czwarty czy nie czwarty? Czwarty czy nie? Boże, ale to był fart. To będzie... Trzeci, dobra, ja pierdzielę, zesrałem się. Dobra, dawaj. Teraz jest czwarty ryk. Boże, ale to był fart totalny. Bonnie. No i patrzcie, ten Foxy on już jest pod moimi drzwiami. Foxy już jest pod... A, jednak nie jest. Dobra, trzeba tutaj zwiększyć odległość. Tak byczo zwiększyć odległość, tyle ile mogę. No właśnie, bo tu chyba się skombują już. Tu się już chyba skombują. Dobra, widzieliście, zmieniam Chikę po tej stronie. Tu będzie chyba combo, tak mi się wydaje, że zaraz wyskoczy mi Freddy stamtąd.
Boże, jak na styk. Jak na styk. Było jakieś darcie ryja? Ktoś pamięta? A oni się dopiero resetują. Mogę sprawdzić w sumie, czy było darcie ryja. Nie było. Dobra, no i mamy trzecią. Pierwsze darcie ryja. Stopujemy Frediego. Nie stopujemy Frediego. Stopujemy czy nie stopujemy? Nie no, musimy zastopować. Czwarta wybiła. Chica, dobra. Musimy stopować Frediego. Zaraz będzie drugie darcie ryja. Drugie darcie ryja, nie wiem, czy ja się wyrobię. No ile tej Chiki, no? O kurna, to są drzwi. No i to jest kombo, na którym umieram. To jest kombo, na którym umieram. Czwarte AM combo, na którym się wywaliłem. Błagam, niech ktoś, kto przeszedł ten etap, niech obejrzy ten etap. Może nawet zrobić analizę na YouTubie. I niech albo napisze komentarz i niech powie mi, co zrobiłem źle. W mojej opinii, co tutaj zrobiłem źle? Spanikowałem może przez to, że jest... Nie no, ale czy... Robiłem za małą przerwę do Frediego. Do tego Frediego za... Ile? 3 sekundy stopowania? 3 sekundy stopowania i byłoby po wszystkim, tak mi się wydaje. Więc tak mi się wydaje, że tam za mało stopowałem Frediego, może troszeczkę spanikowałem, że jest Bonnie. W każdym razie, no tak to... W każdym razie, przepraszam, bo że cały czas ten błąd popełniam. Tak wygląda to. Zrobiłem, co mogłem, przetrwałem do czwartej, to i tak było bardzo długo. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie wiem, czy za 2 dni ujrzycie The Joy of Creation. Może tak, może nie. Zobaczymy. Mówi do was Gabor. I widzimy się już za... Widzimy się jutro o godzinie 14. Wbijcie na poprzednie odcinki z The Joy of Creation, wbijcie na poprzednie odcinki gier SCP na przykład. Mówi do was Gabor. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, dzwoneczek, subskrypcję, wbijcie na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwer, Discord, serwer SCP SL, drugi kanał na YouTubie oraz kanał na Twitchu. Przypominam, w streamach od godziny 16 do 21 i na komentary i innych filmach na drugim kanale. Zobaczymy, co będzie na następnego czaty.